Siemanko widzowie, pykło mi tysiąc subskrybentów na kanale, mega się cieszę, zajęło to rok. I dzisiaj Wam w podziękowaniu chciałem pokazać mój ogród, a przynajmniej jego część, zrobimy dwie części. To chodźmy to zobaczyć. Teraz jestem na skraju mego pola. Będę Wam pokazywał zdjęcia z dronów. Tutaj mam słoneczniki do jedzenia, takie na ziarno, a tu mam trochę kukurydzy cukrowej na kolby. Uwielbiam tą kukurydzę. Jeszcze, mimo że już jest który siedemnasty chyba, dzisiaj ona jeszcze nie jest dojrzała. Normalnie zawsze piętnastego już arbuzy były gotowe i kukurydza też. Tu jest takie małe poletko tej kukurydzy, taki pierwszy siew. Ale był problem, bo był, bo był mróz dziesiątego czerwca i tu akurat jest taki dołek, który tu jest takim zlewiskiem zimna z całej dużej okolicy, więc tu mi wymroziło dużo rzeczy, i fasole, i tą kukurydzę. Okej. Patrzcie, tu za kukurydzą, tu gdzie jest te nagie pole, tu był e, praktycznie prawie wszędzie był czosnek. Tu gdzie takie mokre, to już tutaj wysiałem szpinak i, i w sumie będę jeszcze dosiewał szpinaku. Tu mam panele, to z góry widzicie mniej więcej gdzie jestem. Tu mam taki mały zagonek e, z buraczkami na, na taką młodą brodkwinkę. Tu jest soja edamame, czyli o już, o, już jest gotowa, ej! Jak ktoś by chciał, moi fani soi, którzy lubią tą, bo to jest coś, czego nie można kupić w Polsce świeżego, bo owszem, mrożoną, mrożoną sobie gdzieś kupicie. Dobra, to tutaj już soja się zaczęła, wyjątkowo. Tutaj trochę ta kukurydza teraz chroni od powiewów chłodu, chociaż nie narzekamy na chłody, raczej narzekamy w tej chwili na upały. Tu mam taki zagoneczek selerków, porków. Borówka, niepoptyczkowana fasola, nie ogarnąłem, a w ogóle jest, jest słabo, bo dopiero kwitnie. O, już są pierwsze takie strąki, to jest mamut, ona jest taka szeroka i długa i ten kolor czerwony jej znika, ten fioletowy, jak się ugotuje. Uwielbiam ją, pyszna jest. No to już się pojawiła, no niestety będzie leżeć, ja już nie ogarnę tego jakimś cudem. Może się uda, ale tu mam, o patrzcie, burak wiosenny. <laughs> Buraki mają to do siebie, że rosną wielkie. E, tu był po prostu wiosenny, one się nie udały. Potem poszły pory selery, jakieś coś zostało, to już tego nie kasowałem. No i zobaczcie. Nie, ale to potrafi porosnąć jeszcze trzy razy większy. Naprawdę, burak jest, ma krótki okres wegetacji, więc jak ma wilgoć i jego się przetrzyma dłużej, no to on rośnie na potęgę. Taką jest tendencja buraków.
Mm, tu mam, o, po raz pierwszy, jak, dla, jak oglądają ci moi fani, może fani, może ulubieńcy albo klienci, którzy biorą ode mnie kolendrę, to sobie robią jakieś detoksy, no to po raz pierwszy spróbowałem selera typowo łodygowego, nie naciowego, tak? Bo naciowy to jest praktycznie podobny smakiem i pokrojem do takiego zwykłego. No a ten, ten nie naciowy, tylko łodygowy, no to jak widzicie, on jeszcze może porośnie bardziej. Ma te takie właśnie te łodygi. No wiadomo, tam tutaj kupujecie w markecie, to one są dużo większe i grubsze, ale e, ja to średnio lubię te marketowe, w ogóle tak te, te, te łodygowe, ale, ale muszę przyznać, że ten mój, no jest do drinków też fajne. Jest całkiem spoko, jak dla mnie, ja nie lubię go za bardzo. To, no ale to nie o to chodzi, czy ktoś go lubi, czy nie. Chodzi o to, że on jest zdrowy, więc ci, którzy sobie robią te detoksy, to troszkę, jak widzieliście, jest, no dosłownie parę krzaczków. Może tam będzie parę kilo tego. Zobaczymy jeszcze, jak to porośnie. Dobra, jesteśmy teraz w takim środkowej części, gdzie ja tutaj wchodzę sobie od domu. Tam jest moja ścieżka, którą idę sobie do pracy. <laughs> Tak to nazwijmy. No i tak, to był ten czosnek. A tu była, właściwie jest cebula, ale jeszcze tego nie ogarnąłem właśnie, bo czasami robię te filmy, jak to wszystko ogarnąć, te moje fajne narzędzia, czy coś tam jakieś podpowiadam, ale to nie jest tak, że ja to wszystko ogarniam. Jeżeli ktoś by zapytał, jak ja to ogarniam, ja tego nie ogarniam. To jakimś cudem mi się część uda, część się nie uda. Tutaj cebula, na cebulu było mega sucho, a jej nie podlewałem i jeszcze posia-, posadziłem, posiałem, ciężko powiedzieć, bo to była z dymki, ale takiej malutkiej, ją na, na słabym, na słabym kawałku i jeszcze nie dałem obornika, więc ona naprawdę słaba porosła i teraz później to zarosło chwastami. Nie wykopałem tego jeszcze. No lada dzień mam nadzieję, że to mi się uda ogarnąć. Em, tu mam borówkę trochę zarośniętą, gdzie mocno zarośniętą melisą, jakieś resztki borówki. Też jest mega frajda rano sobie przyjść nazbierać borówki. Tam dalej jest jeszcze więcej. Tu mam takie troszkę bazylii, z której robię pesto. No i tu całkiem niemały, długi rządek pietruszki naciowej. Pietruszka naciowa nie jest bardzo wymagająca według mojego uznania. Jest pyszna, uwielbiam pietruszkę jest. No i tego jest tam dużo, tam dalej już gorzej oklejone. Ale fajnie mieć dużo pietruszki i urwać taki duży pęczek i sprzedać go za piątaka i każdy wow, ale pęczek za piątaka. I później to jest tak miło dla kogoś, nie? I dla mnie też. Dobra, tu mam kamczacką. Do dwa rzędy kamczackiej, tam jest jeszcze jeden. Ten tutaj. Tu mam winorośl. A A jakiś agrest, czarna porzeczka. No i tam są borówki i arbuzy i melony. Ale to w następnym odcinku pójdziemy. Na razie są małe to. A gdzieś tam mam rabarbary, lubczyki. A tutaj no słabo opielone truskawki. Tam dalej w ogóle zarosły, nie będzie nic z tego. Ciągle walczę z truskawkami, znacie temat. Nowa rukola, stara rukola, pomidory, cebulka z dymki, pod koniec lipca sadzona i ona naprawdę ładna jeszcze porośnie. Tutaj jest sałata na rozsadę, znaczy rozsada sałaty, a tu w ogóle wśród tych włosków, nie wiem czy widać, e, szczypior, cebula z, z, jak to opielę, to wyobraźcie sobie, że to jeszcze coś do tam do października, do listopada to coś sensownego jeszcze porośnie. Um, także ta cebulka z dymki to naprawdę będzie ładna. Tu mam chili. Chili to w ogóle mam dużo, to pójdziemy innym razem do chili. Lubię chili. No i w ogóle wyjątkowo jak na taką porę strasznie te, strasznie to zaatakowało tą cukinię. Mm, to jest jakiś mączniak, jak śmiem przypuszczać. Nigdy tak cukinii nie atakowało. Wypadałoby tak naprawdę obciąć te liście, zwinąć je jakoś subtelnie i spalić gdzieś tutaj zaraz na miejscu. Chyba tak zrobię. Wyciąć połowę tego krzaka, żeby nie roznieść tego za bardzo. Tu też mam borówkę. Już się kończy. Um. No dobra. Jakby ktoś się pytał, jaka to jest powierzchnia, to sam nie wiem, ale myślę, że w tym roku tutaj uprawiam jakieś półtora hektara. Tu mam piękną marchew. Ona wyroś-, wygląda na zarośniętą, ale ona już sobie naprawdę daje radę. O, proszę bardzo. Marchewaski. Bardzo spoko. Więc tu taki rządek był dosyć długi, ze sto metrów tej marchwi. Ale tam dalej to już taki piasek, więc już nie opieliliśmy jej. Ale i tak tu jest spoko. Tu jest poplon gorczycy. Um, I trochę bobu, bo tu wcześniej był bób, który bardzo ładnie się udał. Ogórki, jak widzicie, w ogóle jak na taką datę to jest genialnie, bo ja już sześć tygodni zbieram ogórki. To dzięki tej suszy. No, dzięki suszy ta choroba, której chwili już teraz wyraźnie widać, tak, pożółknięte liście, ona była, e, no właściwie jej nie było do jeszcze zeszłego tygodnia, tak? Teraz przyszły te upały, wilgoci trochę było, jakiś deszcz, ale te ogóreczki jeszcze by znalazł jeszcze parę takich, no już kształtu nie mają może genialnego, tak? Już takie wyczółkowate, dziwaczki, zakrętaski, no i takie już takie grubszawe, ale mm, jest ich jeszcze trochę, tak? Więc tu miałem cztery rządki, raz, dwa, Trzy. Te były dosadzane, te były z siewu, a tutaj te siewy nie wyszły za bardzo i tu były dosadzane. I ja nie wiem, u mnie jakoś yy, z sadzenia ogórki coś mi to słabo idzie. Z sadzenia. Yy, więc one by były spoko, bo zobaczcie, tutaj choroba na nie tak bardzo nie weszła. Na te o, trochę tak, ale tu mam taki jeszcze rządek, ten czwarty, które są w ogóle piękne, idealnie, nawet nie będę dotykał, bo tam, do, bo tam byłem ten, nie żeby nie, nie roznieść choroby. No i tutaj, ale ja już nie chcę tych ogórków, ja już mam ich dosyć, więc ja tutaj wyciąłem kosą przed chwilą te chwasty, bo to nie było pielone tam do końca i zostawię sobie tylko tutaj o takie tam piętnaście metrów tego ogórka, żeby mieć jeszcze powiedzmy do końca września, może on będzie, może się uda, że będzie owocował, więc go sobie opielę, a całą tą resztę dosłownie lada dzień, włącznie razem z tym, stalerzuję, zniszczę po prostu, żeby chwasty się nie rozwijały. No a tutaj wysieję jakiś poplon, gorczycę prawdopodobnie. A tutaj sobie przez całe lato, w związku z tym, że miałem takie szerokie, bo tak było mi wygodnie, o tym opowiem w innym filmie, dlaczego tak i to było mądre, e, zachowywałem takie szerokie odstępy, bo zakładałem, że one się rozwiną na tyle bardzo, że zewrą się. A tu chciałem, no i tak miało to miejsce tutaj, więc do pewnego momentu ja sobie ciągnikiem jeździłem i opielałem między tymi ogórkami. A tutaj miało być szerzej, żebym później mógł jeszcze jeździć ciągnikiem po środku, żeby nie dźwigać tych ogórków, tylko je sobie zwozić. No i dzięki temu, że ja to regularnie pieliłem, to bank chwastów w glebie jest zajebiście malutki. No i ja sobie tu już wysiałem po środku, jak widać, i widać takie zielone już wschodzi, tak? Dwa razy, czyli tu mam pierwszy siew i tu drugi. I tu są takie cztery rządki, to jest kolendra. Ja kolendrę e, lubię uprawiać i lubię ją sprzedawać i lubię jej zapach i lubię ją jeść. Więc e, w ogóle teraz sobie robię reklamę. Jak ktoś chce kolendrę od końca września będę miał duże ilości, bo to nie są jedyne kolendra, którą mam wysianą. A tu jest z osiemdziesiąt metrów cztery rządki. Jeszcze mam tam. No dobra, to jest ta jedna część ogrodu. E, e, tak, ja wiem, tutaj jeżeli są fani okrywania ziemi, ja wiem, ja też chciałbym okrywać ziemię, ale raz, że nie mam czym, nie mam zasobów. Ja robię to osiem lat, ja to robię, żeby zarabiać, więc e, w pewnym momencie trzeba dojść do jakichś, podjąć decyzję. Albo cierpią twoje plecy i twoje zdrowie i nie tylko plecy, wszystkie stawy, stres i tak dalej, żeby to wszystko opanować. A zresztą ciężko ekologicznie ogarnąć tak dużo słomy albo tak dużo dobrego siana, żeby to wszystko okryć przy takim areale.
Więc albo cierpią twoje plecy, albo cierpi trochę gleba. No, jakieś decyzje trzeba podjąć. E, ja podjąłem, że wolę jednak, żeby cierpiała trochę gleba, bo zawsze z nią mogę gdzieś indziej tam się postarać i ją jakoś wzbogacać i uzupełniać, żeby tą materię i tak dalej, a moje plecy to już... No i tu jest przepiękna marchew, zobaczcie, z siewu późniejszego. Taki też rządeczek, taki potrójny. No a tu się buraki zupełnie nie udały, przychodzą sarny, tu jest za sucho, tu było strasznie zachwaszczone, nie, nieopanowane. No gdzie niegdzie, zobaczcie, takie o miniaturki, tutaj o może taki troszkę ładniejszy buraczek. Także te buraki nie bardzo. Tu jeszcze trochę marchwi. No i dobra, pójdźmy do mojego kapuśniaka, a tamtą część pola wraz ze stawem, podobnie jak i tamtą część z pomidorami, paprykami, arbuzami, melonami, pokażę Wam e, następnym razem. Patrzcie, jaki piękny kapuśniak. Wow, jaram się. Po prostu kapusty mi wychodzą. Kapusty wszyscy moje lubią. Robię dobrą kapustkę kiszoną i mam na to dobry zbyt. No i po raz pierwszy mam taki duży y, ogródek z kapustą. Tu mam też kalafiory jako kapustne. Zaraz jakiegoś znajdziemy. Tu był jakiś kalafior już taki w miarę. Nie wiem, czemu one tak słabo rosną. No dobra, nieważne. E, jest włoska kapusta. No jest generalnie susza, ale nie przejmujcie się. Jak macie też takie małe kapusty w ogródku, to się nie przejmujcie, bo znaczy to nie są takie małe, bo to wszystko ruszy we wrześniu, jak pójdą deszcze i pójdzie, pójdzie chłód. Kapusta tak nie lubi rosnąć, taki upał. No i jak jest sucho, to ona też nie, ale będzie niższa temperatura, woda i ona aż będzie, buf, aż będzie trzeszczeć. Także się nie przejmujcie, że macie małe. Zobaczcie, u mnie też są małe. No, potrafią być takie malutkie, albo takie tulipany. Patrzcie, ta czerwona to w ogóle lipa, jeszcze nawet nie zaczęła zawiązywać. O, tutaj jest kamiennej głowy rządek, to ona tak se różnie wygląda. Ale tu gdzieś mamy zaraz chyba tu te już twarde, już twarde. Zobaczcie, później sadzone, ale ambrozja. Ambrozja tutaj, zobaczcie, jaka piękna, twarda, wielka e, głowa ambrozji. No właśnie, paczka nasion, tu jarmuż, paczka nasion kamiennej głowy, tam pięćdziesiąt gram kosztuje chyba dwadzieścia parę złotych, co by chyba wysiałby, rozsadę by zrobił na całe pole z takiej paczki. No a ambrozji, to tam nie wiem, czy są ze trzy gramy i kosztuje tam blisko dwieście, no to, ale później, to pierwszy raz mam tą ambrozję, ktoś mi polecił, no i te głowy są, kurde, jak na ten teren, jak, jak to rośnie tak we wrześniu, jak zakładam, no to one faktycznie będą miały po pięć kilo, tak jak e, jest tak jak mi polecał ten pan.
Pan Krzysiu. No dobra. Resztę Wam pokażę next time. Dziękuję, że subskrybujecie mój kanał. Mam nadzieję, że coś ciekawego Wam dostarczam i że to była miła przygoda po ogrodzie. Subskrybujcie, lajkujcie, dzielcie się, pytajcie się też o rzeczy, ja chętnie będę odpowiadał, bo tak. Do zobaczenia.